Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zdaję sobie sprawę z tego, że tuż za rogiem czają się premiery nowych procesorów Ryzen siedem tysięcy, jak i nowych procesorów Intel trzynastej generacji, ale na to jeszcze musimy poczekać. Przygotowałem jak zwykle dla Was zestawienia, czy też propozycje oparte o procesor A M D, jak i Intela. Nie dawałem w, w zestawieniach żadnych R X-ów sześć tysięcy pięćset X T, ponieważ ich ceny dość mocno powindowały do góry. Brak też jest na stanach magazynowych R X-ów sześć tysięcy sześćset X T. Te zastąpiłem akurat R T X-em trzy tysiące sześćdziesiąt. Tyle z ważniejszych rzeczy, teraz przechodzimy już do konkretów. Pierwszy zestaw za trzy tysiące dwieście złotych. Tutaj mamy między innymi Ryzena pięć tysięcy pięćset. Nie jest to być może zbyt opłacalna i ciekawa jednostka, także gdybyście nie byli sfokusowani na platformę A M D, to proponuję pójść w kierunku Intela i wybrać chociażby i piątkę jedenaście tysięcy czterysta, która będzie od tego Ryzena pięć wydajniejsza. Dalej, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, akurat tutaj poszedłem w stronę GoodRamów, poniżej trzech stówek, szesnaście giga, taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców. Karta graficzna G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt od K F A dwa za niecałe tysiąc sto złotych, także sporo tańsza od R X sześć tysięcy pięćset X T, który będzie też od niej mniej wydajny, zwłaszcza gdybyście posadzili tą kartę na złączu P C I Express trzy zero. Dysk S S D o pojemności jednego terabajta N V M E, generalnie we wszystkich zestawach są takie pojemności, nie akurat wszystkie Kioxia, ale, ale generalnie pojemność jednego terabajta, moim zdaniem nie ma sensu iść w mniejszą pojemność, no chyba że gracie w jedną, dwie, trzy, powiedzmy maksymalnie swoje ulubione gry. Tego miejsca więcej nie potrzebujecie, to możecie kupić pięćset dwanaście i trochę kasy zaoszczędzić. Zasilacz pięćset watowy w zupełności z dużym, z dużym zapasem do tego zestawu wystarczy. Zestaw za trzy tysiące osiemset złotych, też Ryzen pięć tysięcy pięćset, posadzony na płytce M S I B czterysta pięćdziesiąt M Pro V D H Max. Do tego R X sześć tysięcy sześćset w dobrej cenie, około tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, akurat jednostka od Sapphire, osiem giga pamięci V RAM, cztery tysiące czterysta złotych, Ryzen pięć pięćset, szybsze już pamięci, bo Patriota, trzy tysiące sześćset megaherców, opóźnienia C L siedemnaście, bardzo fajne memki, też w dobrej cenie, trzysta trzydzieści złotych, także nie pociągną Was one po kieszeni. Do tego R T X trzy tysiące sześćdziesiąt od Gigabyte'a Eagle, akurat najtańszy model R T X-a, jaki udało mi się znaleźć, za około dwa tysiące sto złotych. Całkiem fajna karcioszka, ja robiłem bodajże nawet testy tej karty u mnie na kanale, także gdybyście chcieli, to możecie sobie do nich wrócić. Dysk S S D też Kioxia, dalej obudowa Ventum V T cztery T G. Tutaj możecie dopłacić powiedzmy dwie dyszki i dorzucić do wersji z dopiskiem V T G. Wtedy macie cztery wentylatory w komplecie. Tutaj są dwa, jeden na przodzie, jeden na tyle, sto dwadzieścia milimetrowe.
Także gdybyście te dwie dyszki mogli jeszcze przeznaczyć, nie jest to prawdzie, nie jest to moim zdaniem duża kwota, to proponuję tak właśnie zrobić. Trochę mocniejszy zasilacz Verol trzy sześćset watów, też tutaj z zapasem mocy problemów nie będzie. Zestaw za pięć tysięcy sześćset złotych, już Ryzen pięć tysięcy sześćset, czyli sporo wydajniejsza jednostka, inna też płyta Aorus B pięćset pięćdziesiąt Elite V dwa, bardzo fajny mobas na tej płycie, coś strasznie długo się stronki otwierają. Na tej płycie spokojnie możecie wsadzić ośmiordzeniówkę, nie będzie problemu z temperaturami sekcji zasilania, także mobas za, za te pieniądze siedemset dwadzieścia złotych, naprawdę ciekawa propozycja. Te same pamięci Patriota, do tego Sapphire R X sześć tysięcy siedemset X T, który kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych. Także też moim zdaniem ciekawa propozycja od Sapphire. Dalej, obudowa ta sama co poprzednio. Tutaj dorzuciłem też inne chłodzenie, Ferre pięć, sto dwadzieścia milimetrów. Wprawdzie wystarczyłby jakiś Spartan pięć, ale moim zdaniem ta różnica w cenie około trzydziestu złotych, no warto do Fery po prostu moim zdaniem dorzucić. Mamy trochę inny dysk S S D, troszeczkę lepszy i niewiele droższy, bo Lexara o pojemności jednego terabajta, rzecz jasna N V M E, P C I Express trzy zero i zasilacz Crux Generator sześćset pięćdziesiąt watów, certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, pięcioletnia gwarancja producenta, japońskie kondensatory, jednostka w pełni modularna, oparta o O M C W T. Dalej sześć tysięcy sześćset złotych, również Ryzen pięć tysięcy sześćset, tym razem z R T X-em trzy tysiące siedemdziesiąt Ti. Też wybrałem jedną z najtańszych wersji, trzy i pół tysiąca złotych od Zotaca, trzy wentylatorowa. Możecie oczywiście tutaj zaoszczędzić sto pięćdziesiąt, nawet czasem dwieście złotych i kupić sobie trzy tysiące siedemdziesiąt bez dopisku T I. Różnica wydajności nie jest powalająca, także gdybyście byli no, na troszeczkę bardziej zacieśnionym budżecie, to możecie coś takiego rozważyć. Zasilacz ten sam co poprzednio, pamięci te same co poprzednio, także tutaj zmiana tylko i wyłącznie w postaci karty graficznej. siedem tysięcy dwieście złotych z Ryzenem siedem pięć tysięcy siedemset X w połączeniu z R X-em sześć tysięcy osiemset. Jeżeli chodzi o różnicę wydajności między tym R X-em a R T X-em trzy tysiące siedemdziesiąt Ti, tutaj w wielu przypadkach będzie ta wydajność bardzo zbliżona. W niektórych grach wiadomo, które faworyzują kartę A M D, będzie wydajnie na R X-ie, te, które faworyzują Nvidia, będzie wydajnie na R T X-ie, ale pamiętajcie o tym, że gdybyście, gdyby zależało Wam na ray tracingu, wtedy lepiej pójść w kierunku R T X trzy tysiące siedemdziesiąt Ti, będzie po prostu wydajniej. Obudowa Regnum R G sześć V T G, całkiem fajna, przestronna i dobrze wentylowana skrzynka. Pamiętajcie, że w przypadku doboru obudowy tutaj kierujcie się też własnymi jak gdyby upodobaniami. Wiadomo, że niektórym zależy na wyglądzie, niektórym zależy na podświetleniu R G B, także to jest tylko i wyłącznie, pamiętajcie, propozycja. Natomiast w tej cenie około trzysta sześćdziesiąt złotych jest to moim zdaniem ciekawa skrzynka. Mocniejszy zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, Crux Generator. Nie będę już tam powtarzał się, jak on jest zbudowany, bo o tym mówiłem wcześniej. I do tego chłodzenie Fortisa Do tego procka jak najbardziej będzie ono uzasadnione. Choć te procesory nie grzeją się zbyt mocno, ponieważ ich T D P jest na poziomie sześćdziesięciu pięciu watów. Zestaw za osiem tysięcy złotych, tutaj mamy też Ryzena siedem, ale R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, najtańszy model, no właśnie, był najtańszy model, jaki udało mi się znaleźć za cztery tysiące dwieście złotych, ale niestety jest już wycofany, także wyprzedał się. Pozostałe modele R T X-ów trzy tysiące osiemdziesiąt kosztują już ponad cztery i pół tysiąca złotych, także troszeczkę trzeba będzie więcej wyrzucić z portfela. Zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów, też Crux Generator, też Fortis pięć, ta sama obudowa, tutaj nie ma żadnych zmian. No i ostatni w końcu zestaw oparty o procesor A M D za osiem i pół tysiąca złotych, Ryzen pięć siedemset X, czyli siódemka, z R X M sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T, mam nadzieję, że będzie dostępny, bo też był tani, jest cztery tysiące siedemset złotych, także cena naprawdę atrakcyjna jak za tego R T X-a. I tak naprawdę, biorąc pod uwagę teraz tutaj cenę tej karty i R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, który teraz najtaniej kosztuje około cztery tysiące sześćset złotych, no nie warto w ogóle w R T X-a się pchać. No chyba że też zależy Wam na ray tracingu, wtedy wydajnie będzie na R T X-ie. Także trzeba wziąć to pod uwagę. Pozostałe podzespoły są dokładnie takie same jak poprzednio. Gdybyście chcieli grać na tej karcie, załóżmy w tysiąc osiemdziesiąt p, bo też takie przypadki mogą się zdarzyć, macie na przykład monitor z, z wysokim z czasem reakcji, z wysokim odświeżaniem, no to wtedy do takiej karcioszki warto już dorzucić do Ryzena pięć tysięcy osiemset X trzy D. Ten nie jest tani, bo kosztuje dwa i pół tysiąca złotych prawie, no ale wtedy z pewnością nie będzie bottlenecka ze strony procesora, jeżeli chodzi o tego R X-a. Także tak wyglądają moje propozycje oparte o procesory A M D. Przechodzimy do Inteli. Pierwszy zestawik za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych do pracy biurowej, bo na tym na pewno sobie nie pogracie. Jak już mamy Pentiuma G sześć tysięcy czterysta z wbudowanym układem graficznym Intela U H D sześćset dziesięć. Do tego tania płyta H pięćset dziesięć M od Gigabyte'a, osiem giga pamięci RAM, też w zupełności do takiego zastosowania wystarczy, taktowanie trzy tysiące megaherców, dysk o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Gdybyście mieli powiedzmy jakieś, znaczy dużą ilość zdjęć czy filmów, no to wiadomo, trzeba będzie dopłacić do większej pojemności, ale do pracy biurowej, no taka, taki dysk o takiej pojemności powinien w zupełności Wam wystarczyć. Tania obudowa Kruk Astro, Kruk, Crux Astro za około sto czterdzieści złotych, żaden hi-fi, ale do takiego zestawiku w zupełności jest ok. No i zasilacz o mocy trzysta pięćdziesiąt watów Silent P C Elementum E dwa. E, ok, zestawik za trzy tysiące złotych, tutaj spokojnie pograć sobie już możecie w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p na ustawieniach bardzo wysokich, czasem nawet ultra, w zależności od gry. Mamy i trójeczkę dziesięć tysięcy sto F w połączeniu z płytą B pięćset sześćdziesiąt celowo, bo na czterysta sześćdziesiątkach niestety pamięć Wam nie pójdzie wyżej jak dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców.
A jednak trzy dwieście da jakiegoś tam boosta, wzrost wydajności. Stąd też tutaj wybrałem Goodrama właśnie o takim taktowaniu z opóźnieniami C L szesnaście, rzecz, rzecz jasna szesnaście gigabajtów pamięci. Do tego G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt od K F A dwa, pojemność dysku, y, jest to Kioxia jeden terabajt, y, obudowa V T dwa, O C L P C i zasilacz pięćset watów. E, zestaw za cztery tysiące złotych i z i trójką, ale dwanaście tysięcy sto F w połączeniu z R X M sześć tysięcy sześćset. E, I do tego płytka B sześćset sześćdziesiąt, dość tania jak na ten chipset, pięćset pięćdziesiąt Z od Gigabyte'a, całkiem sensowna zresztą. szesnaście gigabajtów pamięci RAM, ta sama pamięć co poprzednio, e, dysk Lexara o pojemności jednego terabajta, mm, obudowa V T cztery T G, też nie ma sensu dopłacać tych dwóch dyszek do tej wersji z dopiskiem V T G, moim zdaniem, bo tutaj problemów nie będzie, ale gdybyście chcieli, bo dajmy na to, będziecie sobie, mm, ulepszali sprzęt w, w niedalekiej przyszłości, no to te dwie dyszki też nie są jakimś tam wielkim problemem. Mm, I zasilacz pięćset watów Silent P C Vero L trzy. pięć dwieście już z i pięć dwanaście tysięcy czterysta F na płycie B sześćset sześćdziesiąt Gaming X. Płytka bardzo fajna, za siedemset pięćdziesiąt złotych. Na niej spokojnie posadzić możecie mocniejsze procki. Nawet tutaj możecie posadzić i dziewiątkę, nie będzie z nią problemu. Ja robiłem test tej płyty i sekcja spokojnie wytrzymuje. Rzecz jasna, na niej nie można podkręcać procesorów, ale O C moim zdaniem procków, y, mija się z celem. Też robiłem taki, takie porównanie na X kom bodajże i lepiej zainwestować przy, przy przepamięci. Tutaj mamy właśnie pamięć Patriota, zegar trzy tysiące sześćset megaherców, opóźnienia C L siedemnaście i ten procek, a dokładniej kontroler w tym procesorze spokojnie taką szybkość w Gear jeden ogarnie. Do tego R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. E, idealne wręcz połączenie procesora z kartą graficzną. Tutaj nie ma sensu pchać się w wyższy model procka, ponieważ to nie da Wam żadnego wzrostu wydajności, jako iż bottleneckiem będzie już sama karta graficzna. Dałem też Ferę pięć, wprawdzie ten box, który dorzucony jest, chłodzenie boksowe dorzucone jest do procesora, e, sobie z nim poradzi, ale będzie i głośno, i nie będzie zbyt chłodno, stąd też taki, a nie inny wybór. Można oczywiście zaoszczędzić tam parę złotych i kupić Spartana pięć. E, zasilacz też mocniejszy, sześćset watowy do tego R T X-a. E, kolejny zestaw za pięć tysięcy siedemset złotych, też z tą samą i piątką, ale R X M sześć tysięcy siedemset X T i też to będzie dobre połączenie, procek plus ta karta graficzna. Delikatny wzrost wydajności pewnie byście poczuli na dwanaście tysięcy sześćset K F, ale moim zdaniem nieadekwatny do tego, <clears throat> przepraszam, e, ile więcej za ten procesor trzeba będzie zapłacić. Pozostałe podzespoły są, mm, prawie że takie same, prawie że takie same, dlatego że dałem tutaj zasilacz Crux generator sześćset pięćdziesiąt watów. Dalej, siedem tysięcy czterysta złotych, mamy też i piąteczkę, ale dwanaście tysięcy sześćset K F w połączeniu z R T X M trzy tysiące siedemdziesiąt T I. Tutaj też spokojnie można dać, e, byłoby dać tą i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Wzrost wydajności na tej i pięć dwanaście sześćset będzie, ale też nieadekwatny do, e, wydanych pieniędzy, że tak powiem. Także spokojnie moglibyście dać dwanaście tysięcy czterysta F i też byłoby ok.
Obudowa Regnum R G sześć V T G, nie będę się powtarzał, o nim mówiłem wcześniej już kilka słów. No i lepsze chłodzenie do tego, do tej i piątki, no mianowicie Fortis pięć tutaj wskazane. Fera pięć wprawdzie by sobie z tym też poradziła, ale jednak lepiej zainwestować w coś większego. Dalej, siedem tysięcy dziewięćset złotych z Intelem dwanaście tysięcy, o, zero, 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 tu mamy dwanaście siedemset F, a tutaj mamy dwanaście sześćset K F. No właśnie. Także mamy błąd, tu powinien być siedemset, dwanaście siedemset F, choć ten dwanaście sześćset K F też sobie z tą kartą poradzi, zwłaszcza gdybyście grali w wyższych rozdzielczościach, nie w tysiąc osiemdziesiąt p, ale do tysiąc osiemdziesiąt p jednak tutaj ta dwanaście siedemset F byłaby wskazana. Karta graficzna Sapphire R X sześć tysięcy osiemset Nitro Plus za trzy tysiące sześćset złotych. I co dalej mamy? Zasilacz mocniejszy siedemset pięćdziesiąt watów, ta sama budowa i to, to samo chłodzenie. osiem i pół tysiąca złotych. No i tutaj też mamy błąd. Zaraz zobaczę, co... No właśnie, mamy błąd. Dobra. E, tutaj z-, muszę to poprawić. E, czyli tutaj, e, poprawić to muszę, bo jest błąd. dwanaście siedemset F procesor, a nie dwanaście sześćset K F, także mea culpa, wybaczcie. Z R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt, który niestety nie jest już dostępny. I tak naprawdę, jeżeli nie zależy Wam na ray tracingu, no to wtedy warto ten zestaw w ogóle pominąć i pójść, em, w kierunku tego ostatniego za dziewięć tysięcy z R X-em sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T. To też mam błąd dwanaście sześćset K F zamiast dwanaście siedemset F. Także to poprawię, e, dajcie mi trochę czasu, to będzie gotowe już za, mm, pewnie na jutro. E, wybaczcie mi tak, taką wtopę. Mm, a bam, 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 bam. A i zasilacz też osiemset pięćdziesiąt watów, też był osiemset, też był osiemset pięćdziesiąt. Dobrze, także tak wygląda moja propozycja zestawów na miesiąc wrzesień. Jak macie jakiekolwiek uwagi, czy też pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Czekamy na nowe procesory od A M D i Intela, zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Aczkolwiek tutaj w przypadku A M D trzeba liczyć się z większymi trochę wydatkami, jako już będziemy mieli tylko wsparcie dla D D R pięć. Nie będzie D D R cztery, niestety nie jest to możliwe, no i płyty też będą troszeczkę droższe. Zobaczymy. Będzie premiera, zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Na razie nie ma co wróżyć z kart. Em, no, jedno jest pewne, pamięci D D R pięć są drogie w tym momencie, no i tutaj nic nie zrobimy i to też będzie podnosiło cenę zestawów. Na dzisiaj to tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.